Dzień dobry Państwu. Dziś obchodzimy setną rocznicę bitwy pod Milejczycami. Kadryla. Cóż to takiego kadryl? To taniec ułański, który pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, panu Markowi Bogel. Broni, tak? Nieoceniony rotmistrz w swoich książkach. Brawo, Bogdan! Brawo, Tomasz! Wysoce wyszkolonych kawalerzystów Emil. Poprawka jeszcze raz w wykonaniu wachmistrzami widzieliście. I brawo, panowie. To było cięcie abisyńskie w wykonaniu. Brawo, Tomek. Brawami. Brawo, Bogdan. Marcin i Tomasz. Wielkie brawa.